Witam serdecznie, tutaj Mikołaj z bloga Comixxy oraz moje dwa koty, które będą towarzyszyły w nagraniu. Dzisiejsze nagranie to przegląd zinów, które zebrałem podczas Poznań Zinfest 2022. Zapraszam do tej oryginalnej mieszanki. Zacznijmy od tego, co otrzymałem na wejściu. Freegun Poetry. Jest to zbiór poezji napisany przez różne osoby, złożony z rzeczy, które znaleziono w różnych miejscach. Friganie wykorzystują wtórne surowce i tak też się stało tutaj. Poezja o różnym kształcie, o różnej jakości plus rysunki, grafiki od Milan Ziętary. Stoisko było fajne, fajnie się gadało z Olą Wewior. Ciekawe jest to, że po tym festiwalu te ziny, te Freegan Poetry, ten tomik, składanka, można było sobie znaleźć w różnych miejscach Poznania i sobie ukraść, zgodnie z wytyczną na tylnej okładce. Dalej. Spotkałem dwie dziewczyny na wejściu. Jedna to Majcios 7000, jak i Dzika Malina. Byłem od nich dwa ziny. Pierwszy to Siksa Kitsch, mocno inspirowany RuPaul Drag Race, w którym można obejrzeć ich przybieranki, tak de facto drag queen. Jest to bardziej z zdjęciozin, z ich opisami, na którym wyglądają jak bohaterowie tego Drag Race'u. Tu są twórczynie, ich profile na Insta. Jeszcze od Maciejos 7000. Kolejny zin, to już jest prawdziwa historia. Ma to fabułę, jest czysto komiksowe, ładnym wpisem. Fajnie to wygląda. Typowy komiksik zinowy, można było poczytać. Nawet fajna fabuła. Nie żałuję, że kupiłem, tym bardziej, że są takie proste, cienkie rzeczy, no zinowe. Następnie komiksy ziny od Prawdziwej Jagody. Bardzo ciekawa osoba, która przedstawiła mi tutaj przede wszystkim historię jednej z aktywistek z Drag Queen. Odnośnie to było Marshy P. Johnson. Jest to z punktu widzenia detektyw, która zajmowała się śledztwem, ponieważ ta aktywistka niestety nie żyje. Zginęła i w tym angielskojęzycznym zinie widzimy tragedię tej osoby, jak działała właśnie jako aktywistka i co ona przeszła. Smutna rzecz i przy okazji przybliżyła mi los osób środowiska LGBTQ. Dalej zakupiłem coś takiego jak Co robią elfy w nocy. Dlaczego akurat tą pozycję? Ponieważ została zrobiona białym mazakiem, długopisem na czarnych kartkach i zawsze chciałem mieć taki komiks.
Tytuł jest <laughs> dosyć ciekawy. Jest to o elfach, którzy co robią w nocy, bo nie śpią. Szkoda im zasypiać. Bardzo fajnie rysowane. Taka forma właśnie bardzo mnie zaciekawiła. I sprawdziła się. Wydźwięk jest taki, że lepiej iść spać. Szczególnie Max. Kimkolwiek jest. Dalej mamy Klasę Radosława. Bardzo wesoły człowiek. Jego twory są bardzo wesołe. Właśnie, kazał mi pisać, to piszę. I tak zrobił. Na przykład. Nie chcę zdradzać. Polecam zakupić. Bardzo fajna, bardzo śmieszna. Kazał mi myśleć, to wymyśliłem. Bardzo ciekawe przemyślenia. No właśnie. Inny głupot wylewający się z mojej głowy. Mhm. John Boy. To już ma fabułę większą, wielcestronicową. O dżemach, o zarazkach. Bardzo fajnie rysowane. Fabuła jest taka, że zostaje pimpem, czyli Alfonsem. Wbrew pozorom, bez tego, to jest silniejszym charakterem. Przygody w ramach właśnie zarazków. Również śmieszne. Dalej. I'm Just a Flower. Kolejni twórcy. Kolejne rzeczy. To już patrzę na promieniowanie kosmiczne. Zbiór poezji, ozdobiony grafikami. Rzecz wzruszająca i niektóre fajne rzeczy mówiące o niepokojach współczesnej młodzieży, tak powiedział, niestety tak się wyrażam, bo jestem starszy. To też tak mogę, niestety. Cześć kotek, nie przeszkadzaj. I no właśnie, dowiedziałem się czegoś o ludziach młodych, co ich dręczy. Dalej mamy od chłopaka promieniowania kosmicznego. On się nazywał, już zapomniałem właśnie, ale też bardzo fajnie. Jamrografika, Jamografka, Jamrografka, dokładnie. Powrót żywych trupów. Adaptacja komiksowa. Bardzo fajnie rysowana, ciekawie. Kotuś, zostawiamy tatę. Gili, gili. Fajna rzecz. Bum. Warto mieć fajnie rysowane, przypomina klasykę kina. George Romero. Rumor, I Am Alive, numer pierwszy. Tu że też jest jamrografika. O, ciekawe koncepcje, łącznie z krzyżówką. Są i wiersze, jest zabawa fotografią, formą. Bardzo pankowskie. Bardzo buntownicze.
Dalej, boli mnie głowa, bo jestem z Krakowa. Lubimy rymować. To jest parę spojrzeń na Kraków. Niestety jako poznaniak nie za bardzo szczaiłem wszystko, chociaż część kojarzę. To jest Agnieszka Grzegorczyk dokładnie, która była stwórcą Zinfestu w Krakowie. O nim za chwilę. Bardzo fajne, humorystyczne, ale też bardzo zamknięte dla pozostałych osób, tak naprawdę. Zamknięte dla innych osób, które nie są z Krakowa. Kto wie za Kraków, trochę przeżył czasu z tymi ludźmi, będzie rozumiał dużo. A tutaj kolejna pozycja od Agnieszki. Do lata piechotą będę szła. O wakacjach, o czasie wolnym spędzonym. Zapisy z czasów, które pandemicznych też trochę te dziki kojarzycie, tak? Więc kolorowe, fajne. To moje pokazałem, ale pokażę może, są te dziki słynne. Fajnie rysowane, fajne kolaże. Dalej mamy, a tu przerwa będzie jeszcze, bo to będzie od Chudzik. Dwie rzeczy. Wspaniałe jeziorka. O jeziorkach, o wakacjach. Taki prosty zapis, minimalistyczny. Fajna książeczka, z ciekawą formą, ręcznie robioną. Następna rzecz to dysocjacja. Fascynacja anime. Tu się wylewa. Studio Ghibli szczególnie. Fajny zinek, kolorowo narysowany. Przywodzi na myśl sprawdzone elementy filmów anime, jak i mangi. I tu są dwa ziny ILDB, twórcy Zinfestu krakowskiego. Dwie części z czterech, oznaczone właśnie tymi fajnymi kółkami i zarysowanymi kwiatkami. Abstrakcyjne, czarno-białe, przedstawienie pewnych historii, które dużo mówią i fajnie to się przenika. Kształty na siebie nachodzą, coś z czegoś wypływa i uczymy się oddychać pod piaskami. Bardzo fajna przenośnia, również z Krakowa. Zarówno pierwsza, druga część zrobiły na mnie wrażenia. Bardzo mi się spodobały widokówki, które dostałem, szczególnie ta z tym koniem. Tu jest wiele rzeczy, które można dojrzeć lub też nie. Pierwsza część jest mniej przegadana, bardziej obrazkowa, a druga zaczyna już do mnie mówić tekstem, nie obrazem. Dalej mam wydawnictwo, chciałem powiedzieć celuloza, to nie jest celuloza, bo to jest oficyna Peryferie. Agata Królak.
Story of Amazing Angst. Albo Angst. Bardzo ciekawa forma. Bardzo surrealistyczna, kolorowa, jeszcze bardziej niż ILDB. Podająca o umyśle autorki, który porusza się w przeróżnych zakamarkach istnienia po angielsku, w ciekawej formie dawnych książek z dołączoną grafiką. Riso. To jest technika wytworzenia. Ostatnie pozycje pochodzą pierwsze tak, Agnieszka Kluszczyńska. Jest to wspomnienie o wakacjach w formie zdjęć, zin zdjęciowy. Jeśli ma lepszą nazwę, poproszę o komentarz. Tak spędziła wakacje Agnieszka. Chcę zdradzać. Może ktoś odnajdzie z miejsca, w których Agnieszka była. Dalej to są bardzo osobiste przeżycia. Press Enter. Po wielu zmianach w jej życiu. Bardzo osobisty. Również dużo zdjęć, kolaży. Minimalny tekst. Bardzo programistyczny. Ciekawe, czy Agnieszka jest programistką. Dalej mam od No Super Pares. To są opowieści z życia. Bardzo oryginalny zin. Marcel Baran. Bardzo ciekawa forma. Niczym brudnopis. Taki to robiliśmy na lekcjach. Każdy z nas robił. Zarysowany. Czysta abstrakcja. Czysty bunt pankowski. Wczoraj, przedwczoraj również od Superpowers. Limitowane wydanie w 60 egzemplarzach. Nie mam nic do powiedzenia, głosi postulat. A jednak mówi. Lubi zdjęcia, kolejne kolaże. I końcówka została tajemnicy. Wyraz buntu kolejny. Bardzo buntownicza osobowość. Wam dziękuję za uwagę. To jest namiastka tego, co było na festiwalu, bo wszystkiego nie zakupiłem, bo było tego cała masa. Te mnie zaciekawiły. Porozmawiałem z autorami. Was zachęcam do wzięcia udziału w kolejnym Zinfeście. Na pewno te pozycje będą dostępne. Będziecie mogli sami się z nimi zapoznać. Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia.